Dzień dobry Państwu. Dobre dzisiaj wieści ze stadionu Podkarpackiego Centrum Piłki Nożnej w Stalowej Woli. Stal Stalowa Wola w meczu 29. kolejki rozgrywek pokonała rezerwy poznańskiego Lecha 2-1, a wynik tego spotkania został ustalony już w pierwszej części. Gole dla naszej drużyny strzelili Michał Fidziukiewicz w 26 minucie gry i Piotr Mroziński w 31 minucie gry. Dokładnie 33 lata temu, po wygranym rewanżowym meczu barażowym z Górnikiem Knurów, Stalowa Wola świętowała pierwszy historyczny awans swoich piłkarzy do Ekstraklasy. Ten sukces wyniósł zielono-czarny klub na arkany polskiej piłki nożnej. Mogliśmy wówczas rywalizować z najlepszymi polskimi drużynami. Dzisiaj w Stalowej Woli mieliśmy namiastkę tamtych czasów, bo gościliśmy przy ulicy Hutniczej rezerwy poznańskiego Lecha. A z Lechem Poznań w trakcie całej czterosezonowej przygody ekstraklasowej spotykaliśmy się ośmiokrotnie. Pierwsza składna akcja rezerw Lecha zakończyła się strzałem w słupek w wykonaniu Jakuba Białczyka. To była lampka ostrzegawcza, która zaświeciła przed oczami naszych piłkarzy już w siódmej minucie gry. I ona podziałała jak płachta na byka, bo piłkarze Stali Stalowa Wola pokazali, że w piłkę naprawdę grać potrafią. Już w 13 minucie dwójkowa akcja Kacpra Śpiewaka i Michała Fidziukiewicza powinna się zakończyć zdobyciem pierwszego gola. Jednak nasz napastnik za długo zwlekał z oddaniem strzału i szansa przepadła. W 26 minucie już udało się Stali strzelić tego pierwszego gola otwierającego spotkanie. Podanie z głębi pola, doskoczył w polu karnym Fidziukiewicz, zwiódł obrońcę i strzelił pewnie, pokonując poznańskiego golkipera. Niedługo Stalówka cieszyła się tym prowadzeniem. Za chwilę zamieszanie w polu karnym, strzał z niedalekiej odległości Pawła Tomczyka. Piłka odbija się od ręki naszego obrońcy Piotra Witasika i sędzia dyktuje rzut karny. Bliska to była odległość, nie miał kiedy chyba specjalnie zareagować nasz stoper. Niemniej jednak sędzia tego pojedynku był nieubłagalny i za chwilę na tablicy wyników pojawił się remis 1-1. Ale tak jak Stalówka niedługo cieszyła się z prowadzenia, tak również niedługo z wyrównania cieszyli się piłkarze z Poznania. W 31 minucie rzut rożny wykonywał Bartosz Sobotka. Piłka została głęboko dograna gdzieś w okolice linii bramkowej. Tam Nastąpiło odegranie do Piotra Mrozińskiego. Piotr Mroziński przymierzył, piłka trafiła jeszcze w słupek i znalazła się ku uciesze stalowowolskiej widowni w bramce. 2-1 i Stalówka do przerwy miała znaczącą przewagę, zdominowała rywala, ale na przerwę schodziła z tylko jednobramkowym prowadzeniem. Po zmianie stron nasza drużyna pokazała dojrzałość. Pokazała, że umie umiejętnie bronić wyniku, często kontratakując. I były tak naprawdę szanse na podwyższenie tego rezultatu. W 72 minucie Chromiński strzelał z rzutu wolnego i trafił w słupek. W 84 minucie próbował Fidziukiewicz. Wyciągnął się jak struna poznański bramkarz. Kibice czekali na tego gola, czekali na postawienie kropki nad i. Stalówka już nic nie strzeliła, także nie doczekaliśmy się tu więcej goli, ale doczekaliśmy się końcowego gwizdka sędziego i Stal została w Stalowej Woli z 3 punktami. To są bardzo ważne punkty, bo w tabeli wciąż gorąco. Stalówka wciąż na progu. Spoglądamy w tabelę. Nie wszystkie mecze jeszcze zostały rozegrane. W tej chwili nasi piłkarze 14. pozycja, a za 3 dni kolejny mecz, kolejny ważny, można powiedzieć o kolejny o 6 punktów z Górnikiem Polkowice. Do zobaczenia w sobotę. Dla portalu 4miasta.pl Krzysztof Szkutnik.